Cześć, witajcie. Dzisiaj Zellerfeld przygotował dla Was przepiękną paterę na nóżce w kolorze srebrnym. Jest dostępna również w kolorze złotym. Piękny, ozdobny porcelanowy talerz. Zobaczcie, jak pięknie udekorowany rant, kwiatuszki z drobnymi wykończeniami kamieni. Jest delikatny, porcelanowy, łatwy w utrzymaniu czystości, a zarazem pięknie zdobiony. Tego ażurkowa rączka i podstawa, też lekko zdobiona. Możemy zaserwować naszym gościom albo domownikom na takiej paterze nasze ulubione owoce. Patrzcie, jak się pięknie wszystko prezentuje. Czyż nie wygląda smakowicie? Tak podane owoce na pewno kuszą. Patera nadaje się idealnie w prezencie dla bliskich. Zróbcie sobie prezent od święta. Możemy zaserwować również nasze ulubione ciasta. Jak smakowicie wyglądają ciasta na tak podanej paterze. Zachęcamy do odwiedzenia nas w sklepie internetowym zellerfeld.pl. Na pewno znajdziecie coś fajnego w pomyśle dla siebie lub dla bliskich. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!